Blokada rowerowa ma zapięcie z szyfrowanym zamkiem z trzema zapadkami. Na każdej z zapadek można ustawić cyfry od zera do dziewięciu. Szyfr otwierający zamek tej blokady tworzą trzy cyfry, które są kolejnymi liczbami parzystymi. Prawdopodobieństwo, że pierwszą cyfrą szyfru jest cyfra zero, wynosi jedna dziewiąta. Musimy oszacować, czy jest to prawda, czy fałsz. Zobacz, blokada rowerowa ma szyfr na trzy cyferki, więc zapiszmy sobie takie trzy kreseczki. I teraz wiemy, że szyfr tworzą trzy cyfry, które są kolejnymi liczbami parzystymi. Czyli tak naprawdę jakie mamy opcje? Kolejne cyfry parzyste to mogą być na przykład zero, dwa, cztery. Może być też dwa, cztery, sześć, cztery, sześć, osiem. I czy może być coś więcej? Zobacz, gdybyśmy zaczęli teraz od szóstki, to byłoby sześć, osiem i dziesięć. Dziesiątki nie możemy wybrać, więc ta opcja odpada. Czyli jakie różne cyfry możemy wybrać na pierwsze miejsce szyfru? Zobacz, może być to albo zero, albo dwa, albo cztery. Czyli prawdopodobieństwo, że pierwszą cyfrą będzie zero, to będzie jedna opcja przez ile mamy wszystkich opcji? Wszystkich opcji było trzy. Czyli prawdopodobieństwo będzie wynosiło jedna trzecia, a nie jedna dziewiąta, więc jest to odpowiedź fałszywa. I zdanie drugie. Istnieją trzy możliwości wyboru szyfru dla zamka w takiej blokadzie. No właśnie to pokazaliśmy. Mamy trzy takie różne możliwości, więc to będzie odpowiedź prawdziwa.